Witam Was, kochani, serdecznie. Witam Was w kolejnej energetyce tygodnia na okres od ósmego do czternastego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. No i kochani, praktycznie wkraczamy już w drugi tydzień grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, co tak naprawdę oznacza, że zaraz już będzie po wszystkim. Zaraz będzie po dwa tysiące dwudziestym piątym roku. No i kochani, praktycznie zaczynamy nowy rok. No ale jeszcze to, co w starym roku, niech się zakończy i niech różne sprawy bądź decyzje, które mieliśmy podjąć jeszcze w tym roku, zostaną podjęte, bądź jakieś sprawy zostaną chociażby zaczęte, ponieważ, kochani, mamy pewne cele, jakie sobie zamierzamy, co zrobimy w danym roku. I nawet, kochani, jeżeli wszystkich celów noworocznych, bądź jakichkolwiek, jakkolwiek byście to nazwali, jakie mieliście na dwa tysiące dwudziesty piąty rok, nawet jeżeli żeście jeszcze czegoś nie zaczęli, jeszcze macie chwilę czasu, żeby chociaż zacząć pewne punkty, których żeście świadomie bądź nieświadomie niestety ominęli. Także jeżeli trzeba coś zakończyć, to zakończmy, a jeżeli trzeba coś zacząć, bo na przykład jesteśmy spóźnieni, no to zaczynajmy chociażby, nawet jeżeli nie uda nam się tego celu osiągnąć do końca tego roku, tak? A więc, kochani, co nas czeka od ósmego do czternastego grudnia? Zacznie się, powiedziałabym, niezbyt ciekawie, ale bym powiedziała, bardzo przepełniona jest energia męska, jeżeli chodzi o te główne karty, kart mistycznego Kippera, kochani. Zobaczymy teraz radę i ostrzeżenie z kart Tarota. Popatrzmy sobie, co tutaj się dzieje. No tutaj już grubiej poszło, bo są wielkie arkana, kochani, na radzie i na ostrzeżeniu. No ale, kochani, dołóżmy sobie jeszcze jakąś wiadomość, która nasza dusza chce nam przekazać. Tak, więc zapytajmy się teraz w myślach, co nasza dusza chce nam powiedzieć, co twoja dusza chce ci powiedzieć, tak? Dla każdego indywidualnie. To jest taka krótka wiadomość, która jest ci w tej chwili potrzebna. Coś na temat tego, co robisz, bądź co powinieneś zrobić.
Ok. Akurat tutaj wyszło konkretnie oczekuj poprawy. Czyli jakaś sytuacja się poprawi, jakaś relacja się poprawi, jakaś, bym powiedziała, sprawa, która nie szła albo szła jak po grudzie, poprawi się. Także oczekuj poprawy, dosyć dobra, pozytywna karta, bo no tak naprawdę co jest, co jest od początku tego tygodnia? ósmego, dziewiątego grudnia. Może nas spotkać jakaś smutna wiadomość, kochani. Możemy się dowiedzieć czegoś, co nas zasmuci. No i kochani, niestety, ale e, niekoniecznie muszą to być sprawy związane e, z naszymi sprawami, że tak powiem, tak? Więc to może dotyczyć czegoś, co się dzieje na świecie globalnie. To może dotyczyć jakiejś osoby z naszego otoczenia, bardziej bliskiej lub obcej. Kochani, coś nasz, na, nas może tak rozłożyć, że po prostu jakaś, no bym powiedziała, sytuacja bądź zdarzenie może się wydarzyć, że tak nas rozłoży to emocjonalnie i psychicznie, że nawet może i uronimy łzę, czego normalnie no, nie robimy, tak? Więc no, powiedziałabym tak. Pomimo wszystko i pomimo tego, czego się dowiemy, czasem to nie jest zależne od nas i niestety musimy zaakceptować pewną stratę bądź, bądź pewien, powiedziałabym, wyrok. Nie wiem dlaczego tak, tak mi tutaj do głowy przyszedł, przyszło to słowo wyrok, więc niekoniecznie dla wszystkich wyrok będzie łaskawy. I, i kochani, trzeba się będzie z tym zmierzyć. Aczkolwiek um, uważam, że nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. I pamiętajcie, kochani, że nawet jeżeli się coś wydarzy, co was zasmuci, to jest to, to po coś i uważam, że no, trzeba będzie to zrozumieć i trzeba będzie, jeżeli oczywiście was to dotyka personalnie, no to kochani, uważam, że lekcje i zrozumienie, dlaczego coś się wydarzyło, przyniesie po prostu Wam czas i Wasze życie później, bo to tak zazwyczaj bywa. Jeżeli czegoś nie rozumiemy, to odpowiedzi przychodzą później, wkrótce, tak naprawdę, żebyście zrozumieli, dlaczego coś się zdarzyło. Środa, czwartek, dziesiątego, jedenastego grudnia. Tutaj już lepiej, bo jest zamożny dobrodziej i to jest facet, który, mm, powiedziałabym, no ma maksymalnie czterdzieści lat, nie więcej, czyli dwadzieścia trzydzieści lat do trzydziestu, trzydziestu dziewięciu, czterdziestu lat.
I to jest facet, kochani, który, no tak jak widzimy, jest fajnym strategiem, jest bardzo inteligentnym mężczyzną, gra w szachy, tak? On wszystkie swoje finanse ma opanowane. On wie, co on ma robić w życiu. To jest doskonały doradca kredytowy, doradca bankowy, ktoś, kto umie liczyć, ktoś, kto rozumie liczby, kochani, ktoś, kto pracuje w banku, jeżeli staracie się o jakiś kredyt. Jest to doskonały czas na to, żeby się z bankami różnymi, bym powiedziała, kontaktować i żeby załatwiać sprawy bankowe. Na przykład również jacyś doradcy, którzy na przykład wyliczają Wam Waszą emeryturę, bądź kontakt z ZUS-em i, i ewentualne wyliczanie i kalkulacja, powiedziałabym ilustracja tego, ile możecie dostać emerytury, jaką kwotę. Jest to też doskonały czas na to, żeby po prostu się zgłaszać do zusu i żeby rozumieć wszystkie swoje liczby, tak? Cokolwiek, co robicie z pieniędzmi, również agencje nieruchomości, wyceny nieruchomości, jeżeli chcecie coś sprzedać, jeżeli chcecie na przykład, powiedziałabym, również działki posprzedawać, jest to doskonały czas, żeby się z takimi ludźmi kontaktować i wystawiać jakieś oferty na market, tak? Na Otodom czy inne strony. No i kochani, później wersja mężczyzny też, ale tym razem starszego, takiego już po pięćdziesiątce bym powiedziała, łaskawy pan. No i ten facet już trochę przeżył i ten facet może być nam pomocny właśnie w weekend, czyli dwunastego, trzynastego, czternastego grudnia, tak? Piątek, sobota, niedziela. No i ten facet przeszedł już dosyć sporo w życiu, jest bardzo, jest, jest bardzo mądry i on swoimi doświadczeniami życiowymi może nam w czymś pomóc. No i tak, jeżeli wie, wiecie, o kogo chodzi lub wiecie, o jaką sprawę chodzi, to jest to dobry czas, żeby się do tego mężczyzny zgłosić z jakimś problemem i się z nim porozumieć i poprosić o radę bądź cokolwiek, co pomogłoby Wam w Waszym życiu i w podjęciu jakiejś ważnej decyzji. Również możemy się spotkać z takim mężczyzną, jeżeli kobiety starsze, dojrzałe planują na przykład spotkanie bądź randkę. Jest to doskonały czas, zarówno tutaj, jak i tutaj. W zależności od tego, wiadomo, w jakim jesteśmy wieku i kogo tak naprawdę w jakim wieku spotykamy. No to, kochani, jest to dobry czas dla kobiet, żeby spotykać się po prostu na randki z mężczyznami. Jest to też, no taki bym powiedziała, dobry omen.
Energia przepełniona jest w tym tygodniu, muszę wyjątkowo powiedzieć, mężczyznami, no mamy dwóch mężczyzn tak naprawdę tutaj na froncie. No i rada. Jaka jest rada? Rada jest karta świat, czyli bierz wszystko albo nic. Jak tutaj kotek praktycznie wyjeżdża w świat, może planować jakąś podróż, może gdzieś się wybrać na święta, może jakiś last minute, może wybrać się gdzieś, kochani, na Sylwestra, gdzieś, gdzie nie jest to po prostu blisko domu. Nie zawsze świat oznacza wyjazd do innego kraju, ale bardzo często no jest to po prostu wyjazd, gdzie no, kilka godzin na pewno musimy spędzić w aucie, czy w pociągu, czy w jakimkolwiek innym środku transportu. Także kochani, świat, bierzemy wszystko albo nic. To jest tak naprawdę mm, również te miecze, kielichy, buławy i monety. Są to symbole wszystkich czterech żywiołów na świecie, czyli również nie chodzi tylko o kartę świat jako świat i globus, chodzi też o to, żeby brać wszystko albo nic. Czyli na przykład, jeżeli mm, mamy opcję, żeby wejść z kimś w związek i się nad tym zastanawiamy, rada jest, żeby brać wszystko albo nic, tak? Czyli nie połowicznie mm, traktujemy tą osobę, tylko po prostu komunikujemy się z nią na zasadzie jesteśmy w związku, koniec, kropka, tak? Nie ma żadnych półsłówek, nie ma niedopowiedzianych sytuacji, jest doskonała komunikacja, czyli komunikujemy się tak jak należy, tak? Nie bierzemy połówek czy czegoś na przykład, co na przykład ktoś mówi, że mm, aha, dobra, to weź może pół, e, pół tego, tego talerza, nie bierz cały talerz, tak? To są takie, to są takie tematy. No i również dwadzieścia jeden karta świat kończy wędrówkę głupca po talii tarota, jeżeli chodzi o wielkie arkana, co oznacza jakieś zakończenia, czyli ale zakończenia, które wiążą się, no bym powiedziała, z sukcesem, no bo karta świat zawsze oznacza również sukces, tak? Czyli mm, koniec jakiegoś rozdziału w życiu, ale zakończony sukcesem, czyli wszystkie nasze, bym powiedziała, mm, jakbyśmy troszeczkę, kochani, porównam to do jakiegoś maratonu na przykład. Start, startujemy, biegniemy, no i kochani, to jest meta. Karta świat to jest meta, czyli zakończony bieg. Nie wszystko, co się działo w trakcie biegu i to, z czym się żeśmy mierzyli, z naszymi strachami, lękami, traumami. Teraz trzeba ten bieg zakończyć i dojść do mety.
Także taka jest rada, żeby tak naprawdę postawić kropkę nad i też, tak? Ale w tym wszystkim, kochani, ostrzeżenie jest przed kartą głupiec, czyli niepostępowaniem zbyt głupio, zbyt impulsywnie, zbyt infantylnie. Trzeba przemyśleć, trzeba przemyśleć, czy bierzemy wszystko i nic, czy to nie jest przypadkiem coś takiego, co my podejmujemy impulsywnie, czyli nie wchodźmy w byle co y, za szybko. Sprawdzajmy wszystko to, co bukujemy, tak? Bo na przykład bardzo często tak jest, że jeżeli jest karta świat, czyli jakieś bukowanie podróży, sprawdzajmy, czy rzeczywiście no na przykład w dobrych datach to po prostu bukujemy. Sprawdzajmy, czy lot, który żeśmy zabukowali, bądź pociąg, pokrywa się z hotelem, z datą hotelu, jaką również sobie rezerwujemy na innym, na, na innym portalu na przykład, tak? Żeby nie było przypadkiem czegoś takiego, że jest parę dni, no, no parę dni różnicy między jednym a drugim, prawda? Że coś źle zabukujemy, czyli nie wszystko robimy pochopnie, ale również, tak jak wspominałam, tu jest zakończenie pewnego rozdziału, więc ostrzeżenie jest, jest przed tym, żeby dać sobie przerwę trochę w zaczęciu nowego rozdziału, żeby zbyt pochopnie nie wchodzić w nic nowego, jeżeli coś zakończyliśmy z sukcesem, żeby od razu nie wchodzić w kolejny projekt, kolejne przedsięwzięcie od razu. No bym nawet powiedziała, że jest koniec roku, kochani. Wszyscy praktycznie niedługo kończymy, kończymy pracę i będziemy mieć przerwę świąteczną, noworoczną, więc kochani, nie zaczynajmy niczego przed nowym rokiem, co tak naprawdę byłoby dawaniem jakichś, bym powiedziała, deklaracji poważnych na przyszłość, tak? Poczekajmy do nowego roku, bo prawdopodobnie ta przerwa świąteczno-noworoczna też nam coś powie, że będziemy się w stanie wyciszyć, będziemy w stanie się zastanowić nad tym, co tak naprawdę chcemy od życia. No i kochani, tak naprawdę tyle z kart, z kart, które mamy na stole. Również przypominam o tej karcie Oczekuj poprawy, więc wszystko zmierza w dobrym kierunku. Teraz czytam ważniejsze aspekty planet, które sporządziła moja mama, czyli co słychać na niebie. W przyszłym tygodniu będziemy mieli kilka ważnych aspektów Merkurego i Marsa z innymi planetami oraz Merkury zmieni znak, przechodząc do Strzelca, a Neptun zakończy swoją retrogradację, o czym powiemy za chwilę. No i jest to, kochani, plus, że Neptun zakończy swoją retrogradację, bo to oznacza, że zacznie iść do przodu. No i jak zwykle, kochani, wszystkie godziny są podane w czasie polskim.
Co się dzieje we wtorek, dziewiątego grudnia? Tego dnia w nocy o godzinie pierwszej piętnaście Mars utworzy kwadraturę do Saturna, co mocno nasili zdrowotne i emocjonalne komplikacje u tych, którzy źle znoszą zmienną grudniową aurę. Nieporozumienia, spory i konflikty grożą też na polu towarzyskim oraz w interesach i w sferze zawodowej. No i tutaj właśnie, kochani, to wynika z tej karty. Tak się fajnie złożyło, że ta smutna wiadomość. Czyli tak naprawdę, no powiedziałam, że możemy być rozdrażnieni i pamiętajmy, że w tym czasie, no niestety, ale ta komunikacja może być troszeczkę niestety, ale zaburzona i niepoprawna, tak bym powiedziała. Czuję, że musiałam powiedzieć to słowo niepoprawna. Oszczędzajcie zatem energię, nie dajcie się sprowokować, unikajcie awantur, sprzeczek i zbyt emocjonujących dyskusji. Do tego przypomną o sobie także niewdzięczne obowiązki, jak przedświąteczne porządki, zakupy czy ogarnięcie zaległości w pracy przed urlopem. Szczególnie muszą uważać na to osoby urodzone pod koniec znaku Strzelca, Ryb, Bliźniąt oraz Panny. Koniec znaku Strzelca, kochani, czyli osoby urodzone, no praktycznie przed urodzinami jesteście, kochani, czyli osoby urodzone między dziewiętnastego a dwudziestym pierwszym grudnia. No i właśnie te osoby urodzone w tym czasie, wszystkie osoby, które są urodzone po prostu pod koniec grudnia, no to kochani, niestety, ale mm, macie teraz, no jedziecie na słabej baterii. To zawsze tak jest. Jak, jak, się, jak jest się przed urodzinami, jedziemy na no takiej, bym powiedziała, baterii, mm, która wymaga naładowania i w momencie urodzin ta bateria z powrotem staje się naładowana na sto procent na kolejny rok. Także mm, uważajcie, kochani, na zbędne, mm, na zbędne, bym powiedziała, nieporozumienia i smutne jakieś wydarzenia. Nie bierzcie wszystkiego do siebie, co ludzie do Was mówią. Również koniec znaku ryb, czyli osoby urodzone między siedemnastego a dziewiętnastego marca uważają. Końcówka bliźniąt, czyli osiemnastego do dwudziestego czerwca także oraz końcówka panny dwudziestego do dwudziestego drugiego września. Środa, dziesiątego grudnia. W tym dniu o godzinie trzynastej dwadzieścia trzy Neptun przestanie się cofać i ruszy do przodu, będąc pod koniec znaku ryb, z którego wyjdzie już na dobre do, w dniu dwudziestego szóstego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. No i wtedy przejdzie, kochani, do Barana. Może to dla nas oznaczać powrót ważnych pytań dotyczących sensu naszego życia, kierunku rozwoju, obranego celu czy też powołania.
Dla niektórych może zaś stanowić powrót do porzuconych marzeń, tęsknot czy pragnień. Ponadto o godzinie dwudziestej pięćdziesiąt osiem Merkury w Skorpionie ustawi się w opozycji do Urana w Byku, co zachęci nas do kreatywności, uwolnienia umysłu od sztywnych schematów, do wyjścia ze strefy komfortu i porzucenia szkolnych formułek w nauce oraz w pracy. Mogą się też zdarzyć niespodziewane telefony, e-maile czy spotkania z dziwnymi ludźmi lub nagłe olśnienia, z których nachodzi się, narodzi się coś genialnego. Głównie dotyczy to osób urodzonych pod koniec byka, skorpiona, wodnika czy bliźniąt. Końcówka byka, czyli osoby urodzone między osiemnastym a dwudziestym maja, koniec skorpiona, czyli osoby urodzone między dziewiętnastym a dwudziestym pierwszym listopada, koniec wodnika, czyli osoby urodzone między szesnastym a osiemnastym lutym oraz końcówka bliźniąt, czyli osoby urodzone między datami osiemnastego a dwudziestego czerwca. Co się dzieje w czwartek jedenastego grudnia? Tego dnia o godzinie jedenastej osiemnaście Merkury utworzy trygon do Neptuna, co sprawi, że dzięki intuicji poczujemy i zobaczymy więcej niż zwykle, zanurzymy się w świat snów, symboli, medytacji, może też tarota i astrologii. Artyści poczują niesamowitą wenę twórczą i stworzą wspaniałe dzieła, obrazy, poezję czy też skomponują niezapomnianą muzykę, która poruszy wielu odbiorców ich sztuki. Aspekt ten będzie sprzyjający dla osób urodzonych pod koniec znaków wodnych, czyli ryb, skorpiona i raka. Końcówka ryb, czyli osoby urodzone między siedemnastym a dziewiętnastym marca. Końcówka skorpiona, czyli osoby urodzone dziewiętnastego do dwudziestego pierwszego listopada oraz końcówka raka, czyli osoby urodzone między dwudziestym a dwudziestym drugim lipca. Hasło dla Was: twórzcie i nie bójcie się tego, że macie jakieś zdolności artystyczne. Malujcie, śpiewajcie, komponujcie muzykę, tak jak mama napisała. Natomiast przed północą dalej w czwartek o godzinie dwudziestej trzeciej trzydzieści dziewięć Merkury powróci do znaku Strzelca, w którym już był w październiku i listopadzie oraz pozostanie tutaj do pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego. No i to jest też ciekawe, kochani. Co prawda Strzelec jest znakiem wygnania dla Merkurego, ale mimo to poczujemy nowe światło i dużą odmianę w sposobie myślenia. Zaczniemy się więcej śmiać, gadać i ruszać w świat. No i tutaj też rada, żeby ruszać w świat. Bo również Strzelec, kochani, oznacza y, długie podróże, a Merkury oznacza komunikację, więc wszystko się, kochani, zgadza. Będziemy się dużo poruszać, żeby na przykład odwiedzić rodzinę w trakcie przerwy świątecznej i jest to doskonały czas właśnie na to, żeby też planować podróże, jeżeli jeszcze na przykład właśnie nie macie zaplanowanych.
Wzrośnie nasz apetyt na nowe przygody, dalekie wyprawy, wesołe pogawędki oraz zakończymy te niekończące się rozkminy naszych problemów. No bo tak było, jak Merkury był w Skorpionie. Szczególnie dotyczyć to będzie osób urodzonych w znakach ognistych, czyli Strzelca, Barana oraz Lwa. I tutaj ogólnie wszystkie Strzelce, Barany i Lwy mogą być po prostu na, na celowniku, jeżeli chodzi o Merkurego w znaku Strzelca. Kochani, została nam jeszcze sobota i niedziela. Co się dzieje w sobotę trzynastego grudnia? W tym dniu o godzinie siedemnastej trzydzieści jeden Merkury ustawi się w sekstylu do Plutona, co może przywołać taoistyczne mądrości o robieniu miejsca na coś nowego, twórczego i szczęśliwego, co może nadejść u tych, którzy się na to otworzą. Stanie się to jednak dopiero wtedy, gdy zrobimy na to miejsce, więc warto posprzątać w szafach, garażu, piwnicy i w głowie oraz wyrzucić to, co już nam nie służy. No i też zachęcam, kochani, do tego, no bo księżyc teraz maleje, więc możemy się oczyszczać ze wszystkiego, co nam już nie służy i robić miejsce na coś nowego. To także dobry dzień, aby wejść głębiej w siebie albo w tematy, które wcześniej wydawały się zbyt trudne, mętne lub za ciężkie. Teraz zyskamy odwagę, aby zajrzeć pod dywan, w zakurzone kąty duszy i znaleźć tam coś naprawdę wyjątkowego, co pozwoli się odblokować i pozbyć naszych lęków. Dotyczy to głównie osób urodzonych na początku znaku Strzelca, Wodnika, Barana oraz Bliźniąt. Początek Strzelca, czyli osoby urodzone między dwudziestym drugim a dwudziestym czwartym listopada. Początek Wodnika, czyli osoby urodzone między dwudziestym a dwudziestym drugim stycznia. Początek Barana, czyli osoby urodzone między dwudziestym a dwudziestym drugim marca oraz początek Bliźniąt, czyli osoby urodzone między dwudziestym pierwszym a dwudziestym trzecim maja. Na koniec, kochani, niedziela, czternastego grudnia. Tego dnia o godzinie dwunastej czterdzieści trzy Mars, e, Mars ustawi się w kwadraturze do Neptuna, co może sprawić, że po sobotnich porządkach odczujemy wyczerpanie i znużenie tym dużym wysiłkiem. Niektórzy mogą mieć duże, coś, czegoś dość bądź wszystkiego dość, odczuwając przeciążenie nawałem spraw, trosk i, pro-, i problemów. Tym bardziej warto znaleźć czas dla siebie, dla bliskich i przyjaciół, spotkać się na kawę, przegadać trudne tematy albo poszukać ukojenia w medytacji, w salonie spa, na typowe masaże czy oczyszczanie lub na spacerze z psem. Szczególnie muszą uważać osoby urodzone na przełomie znaków Strzelca i Koziorożca, Ryb i Barana, Bliźniąt i Raka oraz Panny i Wagi. Czyli przełom znaku Strzelca i Koziorożca to są mniej więcej osoby urodzone między dwudziestym pierwszym a dwudziestym drugim grudnia. Przełom Ryb i Barana to są osoby urodzone między dziewiętnastego marca a dwudziestego marca.
Przełom Bliźniąt i Raka, kochani, to są osoby urodzone między dwudziestego a dwudziestym pierwszym czerwca oraz przełom Panny i Wagi, czyli dwudziestego trzeciego do dwudziestego trzeciego września. Na koniec, pomimo niezbyt sprzyjających aspektów, życzę wszystkim udanego tygodnia, pozytywnego nastawienia do siebie oraz otoczenia. Mam nadzieję, że chłód za oknem nie zamrozi naszych dusz i umysłów, lecz będzie powodem, aby się wspierać i rozgrzewać nawzajem. Oby te przygotowania do świąt pozwoliły nam pokonać depresyjne nastroje i melancholię. Ponownie życzę wszystkim dobrego humoru i zabawy, udanych zakupów i dużo radości. Tak, kochani, trzeba, trzeba się pomimo wszystko trzymać w kupie, jak to się mówi, w szczególności gdy dzień coraz krótszy nadal. Podkreślam, już jesteśmy bardzo blisko tej daty, bo zbliżamy się do daty dwudziestego trzeciego grudnia, jak już wspominam co tydzień, gdzie dopiero praktycznie po tej dacie, można powiedzieć, dzień będzie już nie malał, a się wydłużał. Także jeszcze, jeszcze kilkanaście dni i będzie coraz, coraz lepiej, kochani, tak? Więc tyle ode mnie, kochani. Oczekujmy poprawy i uważam, że nastawmy się na poprawę, nastawmy się na, na to, co najlepsze dla nas. Nie przyjmujmy tego, co negatywne, nie smućmy się, wszystko będzie dobrze. No i kochani, mm, róbmy podsumowania roku i róbmy także no, takie przymiarki już do planów na następny rok i co chcielibyśmy tak naprawdę zrobić bądź osiągnąć w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Pozdrawiam Was, kochani, serdecznie, no i pa pa.